Witajcie. Chcieliśmy Wam pokazać e, samochody, które zwyciężyły w dzisiejszym konkursie Top trzy. Postaram się z każdej strony e, pokazać. Z każdej strony ujęcie. E, oczywiście e, gratulacje do właścicieli. Są to auta wybrane tutaj komisyjnie przez organizatorów. E, dostaliśmy tutaj fajny voucher i chcielibyśmy go przekazać e, do właściciela jednego z tych aut, a dokładniej właściciela tej E trzydzieści sześć trzysta dwadzieścia pięć i. Jest to voucher na kwotę pięćset złotych od firmy Staff, firma detailingowa z Poznania. Zapraszamy oczywiście do kontaktu. No i oczywiście tutaj dwa właśnie auta i tutaj trzecie z konkursu Top trzy. Gratulacje do wszystkich właścicieli. Postaram się jeszcze tutaj pokazać z przodu. Gratulacje. Myślę, że auta Wam się podobają. Jeszcze tutaj z tej strony.
Dla mnie według mnie jest.
Gratulacje dla właścicieli.